Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle.
Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Lo, lo, lo. I Staszek, witam serdecznie dzisiaj śpiewnym krokiem, śpiewnym...
Śpiewnym kroczem.
<laughs> Dzisiaj witamy was śpiewnym kroczem. Jeszcze sobie mięsko zrobimy, to będę miał jeszcze więcej miejsca. Pojem też trochę rzeczy.
Czekaj, co ja robię? Ja tą pochodnią drzewo ścinałem.
Co ty robisz?
Mam nadzieję, że nie uszkodziłem jej.
<laughs> Nie mogę. Wiesz co, nie podobają mi się te dźwięki.
Nie strasz, bo jestem tyłem do wyjścia. Jest plemię!
Pchajesz takie...
Plemię!
Mówiłem!
No!
Mówiłem! Mówiłem, że nie podobają mi się te dźwięki!
<laughs> Ale...
<laughs> Gdzie jest? Gdzie są?
O, no użar mnie wąż!
Co? Co?
Użar, uważaj wąż! Użar mnie wąż!
<laughs> Dzisiaj ty jesteś mistrzem.
Może będę straszał. O. O, no nie, użarło mnie, no jak, ile tu...
O, co to? Co?
Skorpion jeszcze był w środku.
Co?
No nie wierzę, koło Wałęsaka skorpion, no. To się nazywa szczęście, mieć tyle tych...
Dzisiaj przejąłeś ode mnie po prostu fejle i lamy.
No nie mów, że masz banany i nic mi nie...
Co? Nie ma bananów.
Ja jestem chory!
<laughs> Nie ma żadnego banana.
Ja jestem chory!
Gdzie?
Ja jestem chory i potrzebujący.
<laughs> Gdzie ty widzisz?
Tu są banany, dobra. Nie, on tak po prostu chyba cały czas rzuca te haki, nie?
Co ty robisz tym? Co ty z jakiegoś rzutki w bidona się bawisz?
Patrz, tutaj międzygatunkowe rozmnażanie, nie?
Co? <laughs> Co? Poczekaj, poczekaj, skoro rozmnażamy gatunki, to ja dorzucę jeszcze jeden, poczekaj. O. <laughs>
O! <laughs> Jaka radość.
Co to jest? <laughs> Ja chcę jeszcze jedno, poczekaj, to jeszcze nie koniec.
Dwóch dorosłych facetów, nie?
Patrz teraz. O, zobacz! <laughs> Nigdy nie miałeś robionego tego, tam z lewa i z prawa?
Nie.
Nigdy?
Lewiatossa nie miałem tamtego, Wingardium.
Nigdy Wingardium Lewiatosa nie miałeś?
Nie, nie, nie.
Lewatosa?
Wszystko przede mną, nie?
Mhm. Znaczy wiesz, no.
Może na 32 urodziny sobie zasponsoruję, nie? I zobaczę.
<laughs> To był kolega Skorpion.
Co mnie zastanawia, czy można strzelić strzałą i ją złapać.
<laughs> Potem będziemy to wszystko ładnie chować do odpowiednich skrzynek i półeczek i wszystko będzie pięknie. Corle nauczy się trzymać porządek w końcu w grach, mam nadzieję. Dzięki temu.
Co?
<laughs> Tak myślałem.
Herezję jakieś głosisz, tak?
Tak myślałem.
No.
Powiedz mi, widzisz tu kogoś? Przede mną, dosłownie?
Tu?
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 Nie, nie, nie.
<laughs> Tu jest ktoś! By the way. Wiesz co? A jak spróbujemy zrobić headshota, ciekawe czy zginie na jeden cios.
Mhm.
Uwaga, uwaga, test. Aha.
Idę do bazy. Przetworzyć Teju.
Teju? A to się naprawdę tak nazywa? Teju?
Tak, Teju.
A wiesz, z czym się rymuje Teju?
Jakieś homo żarty?
<laughs>
Zeszła mi trucizna, więc chyba funkia też działa w ten sposób
Funkia działa, tak, na pewno, ale popiół nie wiem na co jest dokładnie, ale to spadamy kiedyś.
na środę.
Co?
Na środę jest popiół.
<laughs> O Jezu, zrozumiałem to niestety.
No, <laughs> niestety.
Coś mi się w ogóle zniszczyło, wytrzymałość jest okej. Zepsuta zbroja.
Psychika. Psychika. Wow! Wow!
Co?
Wow! Tygrys! Tygrys!
Gdzie?
Tygrys! Tygrys! Tam. Nie widzisz tygrysa?
Bij go, ja nie mam czym. Ja nie mam czym, atakuje mnie!
O nie! On mistrz!
Jo!
Nie!
Bij go!
Mi on skacze! <laughs> I on się laguje!
No bij go!
No nie mogę, bo mi się laguje!
Ja pierniczę!
On mi jeździ po ekranie.
No zaatakuj go w końcu, bo mnie znowu zabije. No, <laughs> no nie wierzę po prostu.
Ale nie mogę, mi jeździ po ekranie on.
Rana szarpana, ekstra. Nie mam czym nawet walczyć. On się na mnie rzucił.
5 strzał już ma.
Uniki robię.
Kolejna strzał. Co on robi?
Fuck.
<laughs> Skończyły mi się strzały.
Kolejna rana szarpana. No nie wierzę.
Oj, mam włócznię.
Ledwo żyję. Zabił mnie. Tak.
Rzucam w niego włócznię.
Tak.
Czemu uciekł z moimi strzałami? Chcę włócznią w niego rzucić.
Ja pierniczę.
Zabrał moje strzały.
Ja... Wiesz co? Chyba trzeba wczytać. Szkoda tego wszystkiego.
No to dobra, to okej, to już wychodzę.
To, czekaj, daj mi wyjść pierwszy. Nieważne.
A, wiesz, ja jestem szybki, szybki hopak, no.
Nieważne. Nieważne.
Czekaj. Nie!
Co?
Nie! W bazie.
Co?
Czekaj.
Wyjściowej naszej? W domu?
No, no. Szlak. Ale no przecież ja... Albo nie zapisałem, bo walka była. Tam z górki, nie?
No wstawaj, bo ja też chcę się wyspać. Co to jest za kurcze?
Dobra.
Okupowanie biednego łóżka, no.
Wstałem. Okupione jest, nie?
No, tak właśnie czuję.
Nie, to ciężko odmienić, ale wiadomo, o co chodzi.
Al Capone chciałeś powiedzieć. Al Capone. Zamiast Al Capone.
Alkumone.
<laughs> No tak. Wiedziałem, że musisz jakiś biały pierwiastek dorzucić do tego.
Jesteś gdzieś tu?
Tak, to jeszcze kijka zawezmę, a co? Może się przyda. Dużego kija zawezmę też. To nie bądź tak jakoś...
Małego już masz, nie?
<laughs> Aha, ha, oho, ho, ho, oho, ho.
Ach.
No mam, bo idzie ze mną właśnie, przede mną idzie taki jeden mały kijek. O co to?
O, o.
Co się dzieje? Jo!
No nie, nie mów, że giniesz.
Nie!
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Co?
O, o, a punkt...
Kajman zabija na raz?
No.
Niewiarygodne. I jak znam, że... Oczywiście! Na dzień...
Co cię...
Nie chcę czwarty raz zginąć.
Puma?
Puma! <laughs> Puma mnie goni!
Chowaj się w domku, mam zapis gotowy.
Ja pierniczę! Puma spieprzaj! A Puma wejdzie do domku?
A, chyba nie.
Jeszcze mnie pogryzła. Rana szarpana. Na ostatnich po prostu wejściu. Rana szarpana. Znowu cała droga przede mną.
Mnie zastanawia, czy tutaj, patrząc na to, gdzie my przyszliśmy...
Nie!
Kajman?
<laughs> Drzewołaz, pomyliłem go z grzybem.
Kajman?
Zamiast spojrzeć, no mam teraz truciznę 8. No przecież ja nie wytrzymam, ja muszę zjeść.
Jak drzewo... Nie, ale czekaj, wziąłeś do ręki żabę?
Nie wiem.
W sytuacji, w której...
No tak, nie chciałem nic brać, ale myślałem, że to jest po prostu, kurczę, grzybek, że pasożyty i coś, o Jezu.
Ta. To ja to buduję jakieś... <laughs>
To wyrzucam, o, papugi wyrzucę.
To czekaj. A to...
Chcesz drzewołaza?
A.
<laughs> Patrz, uciekł, zobacz, on żyje, on uciekł żywy.
Nie, może nie. A to złap go jeszcze raz.
Chrzanie go, uciekł. Także miło było. Śmierć numer 4. W sumie pewnie będzie ich więcej. No to pa.
O, ale wiesz co, tak padłeś mi do stóp.
<laughs> Lubię.
W sumie to tak odważnie tego drzewołaza rzuciłeś, bo on biega wśród twoich rzeczy, więc jak będziesz <laughs> podnosił twoje rzeczy...
Mięso z lamy. O nie! <laughs>
Kurczę, popłynąłbym dalej, tylko ja się boję, że Kajman będzie za mną.
No Kajman to tu może troszkę się na nas...
O, co jest? Co jest?
Co?
Co jest?
Co?
No nie wierzę.
Co się stało?
A czemu zginąłem?
Jak to zginąłeś?
No zginąłem nagle.
Kajman?
Nie. Pirania! Tu są piranie! A najgorzej, że mam cały ekwipunek. Odkąd się nauczyłem nie myśleć przed spaniem, tylko kładę się.
A włączasz myślenie, jak się już budzisz? Czy zapominasz też? <laughs>
No muszę sobie przypomnieć, nie? Ale jak przypomnę, to już włączę, nie? Gdzieś tu mi pałka spadła, ale nie wiem gdzie.
Okej, tylko żebyśmy wrócili do tej bazy w ogóle.
Chyba że podniosłeś.
Co? Pałka ci spadła?
No.
No cóż, to taki wiek.
Wiesz, co właśnie odkryłem? Że kupę idzie zjeść.
Mhm. <laughs>
Disgusting! 4 pasożyty, 5 białek. Ja myślałem, że będzie zatrucie pokarmowe. Masz pomarańczowe grzyby? O Jezu, skąd pasożyty w kupie?
<laughs> Nawet gdybym miał, to bym ci nie dał. Chodź, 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 daj, masz, proszę, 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 proszę.
Daj, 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 daj. Bo ja tu sobie lilie wodne przygotowałem, że będzie zatrucie pokarmowe, a to pasożyty... No dobra, dobra, dobra. Uważaj, żeby żabki nie złapać, nie?
<laughs> No możesz pośpiewać tak jak mniej niż Ero.
A mogą być też i rzeczy. Nie, nie, mniejsze ero to zostaje to między nami, nie?
<laughs> Corle mi śpiewał mniej niż Ero na początku, bo mówiliśmy o egzoszkieletach w No Man's Sky, więc Corle stwierdził, że to są eroszkielety.
Jo, widziałeś, co ma zabezpieczenie?
Co? Nie, co? Że co?
Spójrz na niego.
Ale w sensie tutaj w sensie na krytycznym miejscu zabezpieczenie?
No, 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 no. Inni tego nie mieli chyba.
A może to nie jest zabezpieczenie, to jest po prostu jego feature.
Protection.
Jego feature własny, naturalny feature. Nie sądzisz?
No to tak trzeba przyznać, że no...
Tak, tak trzeba żyć.
Tak trzeba żyć, no, ale oni zawsze takie mieli? Takie tutaj zabawki?
A skąd mam wiedzieć? Ja nigdy nie przypatrywałem się tym obcym ludziom tutaj. Idziemy stąd, prowadź.
Czekaj, czekaj, a możesz go podnieść?
Prowadź do domu.
Bo ja bym chciał zobaczyć, czy idzie go tak od drugiej strony podejrzeć, czy...
O Jezu, ja wiem, co ty chcesz zrobić. Nie, nie rób tego. <laughs> Nie oglądaj go ze wszystkich stron.
Dobra.
Zawyjąłeś sobie sam?
Nie, ale to już ją usunę.
Kurczę, jakoś pojawiała mi się przez chwilę, potem przestała, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, mam na noc. Już nie mam. Idziemy.
Dobrze. Chciałem ci wyjąć, a ty...
Wiem, wiem.
Tak, o.
Ale za bardzo się bałem, że jednak chciałeś włożyć, nie?
O! O! <laughs> Wiedziałem. A czekaj, spojrzę na twoją mapę. Weź oglądaj mapę. O, proszę bardzo. I tak.
I widzisz na niej białe ślady?
Nie. <laughs>
To jogurt, to jogurt.
Innymi słowy.
O, a mi energia zjechała strasznie.
No, o, gorączka.
Masz może niebieskie grzyby albo coś?
Mam. Mam. A tak.
Niebieski grzyb? Jeszcze nie zepsuty?
Nie, jeszcze ma dzień cały. Ale musisz mi coś dać za niebieskiego grzyba ci tak za darmo, to nie dam.
O, mleczko ci dam.
<laughs> Ja chyba wiem, o jakim mleczku ty mówisz, ale nie wiem, czy to w grze mleczko.
Ptasie mleczko, bez obaw.
<laughs> No właśnie, o ptasie się obawiałem, nie? Gramy bez ładowania. Tak, bez ekwipunku, wszystko leży tam.
No. No, bo ja leżę, więc czasem nie ładuj.
<laughs> Co to za jest?
Ja leżę, więc czasem...
Co to za odpoczynek?
Wstaję!
Wstawaj, wstawaj, co za odpoczynek?
Dobra.
Co masz na sobie?
Ty, co ja mam na... Czemu ja mam taki bąbel na ręce?
Wiesz co, dlatego, że... O, to jest... Molineria, dawaj, ale z...
Co się ze mną dzieje?
To są...
Jery, ile ja tego wszędzie mam? Weź mi sanie, zrób tych bąbli czy coś.
<laughs> Ci ssanie bombli. Co?
Robaki! Mam robaki!
Robaki?
Użycie ości lub kościanej igły usuwa robaka, lecz powoduje ból, co pogarsza zdrowie psychiczne. Ja mam robale pod skórą. O kurcze.
<laughs>
O, nowe miejsce na mapie.
Cały czas mówią, mi cały czas wyświetla.
A, ja myślałem, że wszedłem w jakieś nowe miejsce, a ja dopiero teraz zobaczyłem, mimo że od 5 minut dostaję informację o tym. <laughs>
<laughs> Ja mam coś na pasożyty, gdybyś potrzebował.
Puch, puszka, nie podobała mi się.
Puszkę?
Masz. Chcesz otworzyć ci puszkę?
Ja biorę puszkę. Weź, bo... <laughs> Piękne! I to u ciebie, i to u ciebie jeszcze.
Konteksty stare, tak? Okej, boomer, tak? Faktycznie, jak tam wejdziemy, myślę, że tu się przeczołgam.
Gdzie ty się skradasz?
No tam była taka dziurka, myślę, że się wcisnę w nią, ale niestety. Za wielki.
No, <laughs> nie skacz na twarz aż tak mocno.
Kiedyś był ten film, nie? Człowiek z żelaza, o.
<laughs> Obejrzałbym członek z żelaza.
<laughs> Ale zobacz, to jest...
Obejrzałbym.
Co jest?
No to wchodzisz po tym.
A, dziękuję. A to czekaj, to wiesz co? Czekaj, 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 kucnę. Czekaj chwilę.
Ojej, <laughs> jak to wygląda.
Wytrzymaj moment. Wytrzymaj jeszcze chwilę.
To ja też. To dobrze, to synchronicznie.
Czekaj. Patrz. Patrz, nie, nie, patrz. Okej. Mam coś dla ciebie. Nie do końca wyszło tak jak chciałem, ale no.
Uuu, czekaj, ale to jak ty wystrzeliłeś. Aha, słyszę. Dobra, dobra. O, jaki wielki skurczybyk.
No. O, jak się wystraszyłem, że tu bylca widzę, a to jest ogrodzenie.
Dobranoc.
O kurcze. <laughs> Ta gra to robi.
<laughs>
Co krewetki jedzą? Robaki?
Wrzuć cokolwiek.
Wrzuciłem robaki.
Czerwie wrzuciłeś? No dobra.
No, a mogłem środki przeciwbólowe wrzucić i zobaczyć.
<laughs> O, logiczne, tak. To najlepsza opcja.
Może ćpają albo coś. Specjalnie dla ciebie jedno zjem, zjedz.
Dawaj.
Zatrucie pokarmowe -5 aż. Co?
Co?
A nie, zdrowie psychiczne.
<laughs> O! Jo! Jaki... Widziałem, że ty normalnie zwracasz te krewetki.
No, ale to wiesz...
I była animacja.
Szybko, Lilię. Masz kości może?
Masz zatrucie pokarmowe? A co jest na zatrucie pokarmowe?
Tak. Rosół jest na zatrucie pokarmowe.
A w grze?
No, ale to...
O jak wymiotuję!
No spiesz się, bo mi zaraz życie się skończy. No ładuj kości w rosół.
<laughs> Czekaj, ale...
Już chciałem ci zaśpiewać, że znałem pijaweczkę Zosię.
<laughs> Co?
Kazali mi ją poślubić. A nie, to było cyganeczkę. A to blisko.
<laughs> Znac. Dobrze.
Pamiętam, kim jestem.
Gdzie to było? W jakimś filmie?
Król Lew.
A, Star Wars! A, przepraszam. <laughs> Ups, nic, wytnij to.
<laughs>
Wytnij to.
Dobra, to właduj.
Kto pierwszy wrzuci jak najwięcej liści?
A czego? No, palmowe.
Ładuję.
Palmowe.
Nie mogę. Co jest?
Palmowe. Palmowe.
Ty, nie mogę.
Palmowe.
Napisało mi, że mam 0 liści, a miałem full liści.
Palmowe.
Co jest?
Palmowe.
Aha!
A The Forest tam.
A tam chodzą sobie takie ziomeczki, które lubią gryźć, zabijać, mordować i robić z tobą dziwne rzeczy, zanim cię zjedzą.
No. A ta nieprzyjemna część to gdzie? Co?
<laughs> A ta nieprzyjemna część to to, że robią to tylko w nocy, a nie przez cały dzień.
A.
Czekaj, wiesz co? To kiedyś... Tak! Pamiętasz, że możemy zobaczyć... Ja wiem! Co? Gdzie? Uuu! Dobrze! A tak...
Ole dostał heada!
Jok! Masz długie kije jakieś? Weź wszystkie.
Tylko jeden.
Aha, to połóż go do bieca w takim wypadku.
A. Ale to jest kłoda, więc się nie zmieści.
Kłoda. Co zrobisz?
Patrz, patrz na to. Jak daleko, czemu tam Jak co on zrobił?
Juuu!
Ja nie chciałem tak... No gdzie?
<laughs>
Stupid piece. O wsi, no to tak, że nie było, że...
Dodawaj szybko, szybko dodawaj, bo to wiesz, no kurczę.
No, szybko trzeba. Później wyjdzie, że to jakieś... Nie, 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 to żeby nie było, ja tutaj...
Pusta forma ponad normę i kamienne ostrze.
Gdzieś mi ciebie urwało.
No dzień dobry, coś nas przerwało.
Halo? Jest Stachu?
Halo?
Jest Stachu?
Stachu? Pieniądze gdzie są za las?
Tak. Ja wiem, gdzieście byli, coście robili. No właśnie, gdzie są te drzewa w tym lesie?
Więc jeszcze jest szansa, że może kiedyś rzeczywiście do tego... Dupę se grzejesz, rozumiem.
Mhm.
A może po prostu wrócimy, żeby sobie przypomnieć, jak lekko było w...
<laughs> Czy ty rzucasz kupą? <laughs> Na koniec chcesz zjeść kupę. Dobrze, idę od niego, on tu jest niestety...
Patrz. Albo dobra, już się nie będę męczył, bo chciałem powiedzieć, że jeszcze orzecha brazylijskiego nie jadłeś, będąc przy różnych potrawach.
Nie, dziękuję bardzo. Mam alergię na orzechy, więc serdeczne dzięki, Corle.
35 tłuszcze! Dobra, no okej, no też dziękuję.
<laughs> Najgorzej po prostu zepsute zakończenie serii ever. Dziękuję bardzo.
Dobrze.